Zbyt krótki okres przygotowawczy, czy może jednak za mocny rywal? Pewnie wielu z Was, tak jak ja, zadawało sobie to pytanie kilka godzin temu. Niestety, sprawdził się mój najgorszy scenariusz na walkę Mateusza Gamrota z Charlesem Oliveirą. Pomimo wielu obaw, które miałem przed tym pojedynkiem, obaw, o których zresztą mówiłem Wam w poprzednim materiale, to jednak po cichu liczyłem, że do Gamera uśmiechnie się szczęście. Wierzyłem, że niekorzystne okoliczności czy brak przygotowań uda mu się nadrobić mentalem, pewnością i wiarą w swój sukces. Niestety, jak to mówią, szczęście sprzyja lepszym. I nie ma co się oszukiwać, tego wieczoru Charles Oliveira był w klatce znacznie lepszy. Naprawdę szczerze żal mi Gamrota, bo wiem, że prawdopodobnie ta porażka, a szczególnie w takim stylu, na dobre oddaliła go od marzenia o zdobyciu pasa U F C. Zapraszam Was na krótką analizę pojedynku, a także garść przemyśleń na gorąco po przegranej walce Mateusza Gamrota z Charlesem Oliveirą. Wróćmy jeszcze na chwilę do wczorajszego ważenia. Z jednej strony, widząc tak naładowanego Gamera, miałem poczucie satysfakcji. Było widać, słychać i czuć, że nie przygniotło go występowanie na wrogim terenie. Nie było widać w nim strachu czy wątpliwości. Z drugiej strony, widząc to, w mojej głowie od razu wybrzmiewały wypowiedzi Gamera po przegranej walce z Dariuszem. Wtedy również Gamer był niezwykle zmotywowany i elektryczny. Aż jak później sam przyznał, przemotywowany i zbyt elektryczny. I być może w tej walce było podobnie. Gamer, wybiegający do klatki U F C, odpalono z pierwszej sekundy. Tak naprawdę sam na siebie narzucał ogromną presję. Tymczasem Oliveira celebrował chwilę, wychodził spokojny i tak też walczył, metodycznie i z głową. Tak jak się spodziewałem, Oliveira szukał stójki, a przynajmniej w pierwszej rundzie. Widać też było, że ma przygotowane ciosy na wypadek zejścia w nogi przez Polaka. Między innymi Charles straszył podbródkiem czy kolanem. Następnie wyprowadził dobrego frontala, kilka low kicków, zaprezentował pełny przekrój w stójce. Dobrze wchodził w Gamera z kombinacją lewy, lewy, prawy, robiąc przy tym krok do przodu. Brazylijczyk wydawał się w stójce lepszy, bardziej luźny niż Gamer, ale przy tym ostry. Tak jak się spodziewałem, przyjmował również ciosy. Jeden prawy w wykonaniu Gamera lekko wstrząsnął Oliveirą. Wiadomo, teraz możemy sobie gdybać, znając już przebieg i wynik starcia, ale myślę, że Gamer mógł dać sobie trochę więcej czasu w stójce, zanim zanurkował po sprowadzenie, bo jak się okazało, to właśnie obalenie stało się jego gwoździem do trumny. Niestety, sprawdził się najgorszy scenariusz, o którym wam wspominałem w filmie przed walką. Okazało się, że Gamer po obaleniu nie jest w stanie skontrolować i zgnieść Oliveiry. Brazylijczyk owszem, znalazł się na macie, znalazł się nawet na plecach i nawet nie próbował z nich wstawać, ale czuł się tam na tyle komfortowo i miał tak dużo miejsca, że od razu zaczął pracować. Najpierw nad gilotyną, później omoplatą.
Gamrot obalił, ale zamiast zyskać przewagę, przez kilkadziesiąt sekund próbował wyswobodzić rękę, po czym po odzyskaniu inicjatywy na krótką chwilę ponownie znalazł się w opresji. Niestety, ale te grapplingowe szachy w pierwszej rundzie powiedziały Do Bronxowi wszystko. Charles przekonał się, że nie tylko może prowadzić walkę w stójce, punktować i trafiać Polaka, ale również, że jeśli walka znajdzie się w parterze, to nawet będąc z pleców jest w stanie odzyskać inicjatywę i szukać skończenia. Tu nie ma co się czarować. Niektórzy mieli nawet do mnie pretensje, że przed walką deprecjonuję umiejętności parterowe Gamrota, wspominając, że Oliveira może mu w tej płaszczyźnie zagrozić. Nawet wśród czarnych pasów są różne czarne pasy. Gamer jest doskonałym zapaśnikiem, doskonałym grapplerem, ale jak we wszystkim, sztuce, chemii czy fizyce, tak i w sporcie, są jednostki wybitne. I Charles, jeśli chodzi o parter, to zdecydowanie jest taką jednostką. Gamrot, zamiast punktować i uderzać po sprowadzeniu, przez dwie minuty walczył o to, żeby wyrwać i równocześnie nie dać sobie wyrwać lewej ręki. Był tam na sekundę moment, który ponownie rozpalił moją wyobraźnię, gdy Gamer skręcił się do nogi Oliveiry, ale Brazylijczyk z dużym spokojem zneutralizował zagrożenie i pół minuty później siedział już wpięty za plecami Gamera. Pierwsza runda skończyła się w pozycji, w której nie widzieliśmy Gamrota chyba nigdy wcześniej, rozciągniętego, zdyszanego, z Brazylijczykiem za plecami. Druga runda zaczęła się oczywiście od stójki, ale było już widać zmęczenie na twarzy Gamrota. Otwarte usta, głęboki oddech i wolniejsza reakcja niż w pierwszej odsłonie starcia. Więc teraz rodzi się pytanie, czy tak szybko wyszedł brak obozu przygotowawczego, czy może jednak był to skutek niespodziewanej zapaśniczo-grapplerskiej defensywy. Gamer z reguły jeśli prowadził walkę w parterze, to starał się w nim zatrzymać rywala, a ten spod niego uciekać. Rzadko kiedy polski zawodnik musiał wykazywać się parterową defensywą, bo jego rywale z reguły próbowali po prostu wstawać. Zastanawiam się więc, czy te kilka minut defensywy mogło odebrać mu aż tyle mocy, czy jednak był to skutek braku obozu. Podobne zmęczenie było widać u Gamera w walce z Benilem Dariuszem. Wróćmy jednak do starcia z Oliveirą. W drugiej rundzie stójka znowu była kontrolowana przez Do Bronxa, zarówno tempo prowadzenia pojedynku, jak i wymiany, chociaż i w tej odsłonie Gamer trafiał. Kilka razy kończył nawet akcję prawym sierpowym na uchu Oliveiry, ale nie zrobiło to na Brazylijczyku większego wrażenia. Gamrot ewidentnie nabrał respektu do parteru Charlesa. Po pierwszej rundzie raczej zrozumiał, że musi walczyć w stójce, więc to Do Bronx okazał się tym, który sprowadził Mateusza do parteru, od razu lądując za jego plecami, gdzie po raz kolejny Gamer zastygł, jakby bojąc się wykonać jakikolwiek chaotyczny ruch, by nie stworzyć przestrzeni do poddania, które i tak nastąpiło kilkanaście sekund później. Co w tej walce nie zagrało? Chciałoby się powiedzieć, że prawie wszystko, poza pojedynczymi trafieniami w stójce i dźwignią na nogę trwającą pół sekundy. Wszystkie karty od początku do końca rozdawał Oliveira.
Niestety, to on tego wieczoru błyszczał i przyćmiewał swoim blaskiem Gamrota. Polak nie mógł z nim konkurować ani w stójce, ani w parterze. Obejrzałem ten pojedynek już trzy razy i ciężko nazwać wynik przypadkiem. Ciężko mi też deprecjonować Oliveirę, mówiąc, że jego wygrana jest wyłącznie efektem braku obozu Gamera. Uważam i myślałem tak również na długo przed ogłoszeniem tego pojedynku, jeszcze w czasie, gdy Gamer po prostu zaczepiał do Bronxa. Uważam, że Charles stylistycznie jest najgorszym zawodnikiem z całej kategorii lekkiej, z jakim mógł tylko mierzyć się Gamrot. Myślę, że większe szanse Gamer miałby już z Ilią Topurią czy Islamem Machaczewem. Ta parterowa wirtuozeria jest idealną kontrą na zapaśniczy styl Gamera, który, jak wspominałem, nie betonuje, nie miażdży, nie dominuje siłowo. Wywraca i szuka skrambli, ale dla takiego gościa jak Charles to tak, jakby po prostu oddać mu rękę czy nogę do dyspozycji, a do tego trochę przestrzeni, by ten wyciągnął sobie dźwignię. Naprawdę szczerze współczuję Gamerowi, bo domyślam się, co może teraz dziać się w jego głowie, jak paskudnie może się czuć przez najbliższe dni, ile wątpliwości, ile pytań. Czy właściwie postąpiłem? Co mogłem zrobić lepiej? Na marginesie, jeśli chcielibyście lepiej poznać perspektywę przegranego, to zrobiłem o tym niedawno film na kanale, który wam szczerze polecam. Pozwala inaczej spojrzeć na zawodników i ich poświęcenie, szczególnie po takich porażkach jak ta. Jako kibice widzimy wyłącznie czubek góry lodowej kariery zawodnika. Mam wrażenie, że też jesteśmy w tym bardzo zero-jedynkowi. Albo ktoś jest mistrzem, albo się nie liczy. Uważam, że jest to bardzo błędne postrzeganie. Nie każdy zostanie mistrzem U F C. Nie każdy w ogóle trafi do U F C i taka jest normalna kolej rzeczy. Nawet jeśli nie pokrywa się to z aktualną psychologią sukcesu i hasłami o tym, że możemy osiągać wszystko. I takich sportowców, wojowników też należy doceniać. Doceniajmy to, że Gamer doszedł w swojej karierze tak wysoko, że mogliśmy oglądać go w walce z jednym z najlepszych w historii. Mogliśmy emocjonować się pojedynkiem przez ponad tydzień. Doceniajmy to nawet, jeśli nigdy nie zostanie mistrzem. Tak samo jak wszystkich innych polskich zawodników, którzy doszli do poziomu U F C i są w stanie tam konkurować i wygrywać. Po walce widziałem sporo negatywnych komentarzy mówiących o weryfikacji Gamera, zwracających uwagę po raz kolejny na Raja i Borysa w narożniku, na dziesiątki innych detali, wśród których kibice doszukują się powodu tej porażki. Ale być może Charles jest po prostu zawodnikiem lepszym niż Gamrot, zawodnikiem, który stylistycznie po prostu bardzo mu nie pasuje. I te wszystkie detale tak naprawdę nie miały znaczenia, bo Gamer po prostu nie mógł wygrać z Oliveirą. Z drugiej strony tak sobie myślę, jak wypadłby Oliveira, gdyby odwrócić sytuację. Gala U F C byłaby w Poznaniu i to Charles wskoczyłby na zastępstwo na dwa tygodnie przed, a Gamer miał za sobą pełny obóz. Trzeba powiedzieć wprost, okoliczności tej walki nie były wyrównane. Dajcie znać, co myślicie o tej walce i dalszej karierze Gamera.